Już ponad 2 lata budowane są wieże widokowe w Glinnie i Proboszczowicach nad Zalewem Jeziorsko. Miały być gotowe w zeszłym roku, ale wykonawca nie wywiązał się z kontraktu. Kolejny wykonawca gwarantuje, że zrealizuje inwestycję do końca czerwca. A wieże przydałyby się, bo obrzeża Jeziorska zarośnięte, więc z brzegów niewiele można zobaczyć. A jest co oglądać, bowiem w rezerwacie przyrody Jeziorsko żyje około 250 gatunków ptaków. Z wież o wysokości 30 metrów można by było je podglądać. Miłośnicy przyrody czekają i są zniecierpliwieni postępem prac.
Oczywiście bardzo czekam i nie wiem, czy się doczekam, czy nie, ale no, wszyscy tutaj się dopytują, i turyści, i nawet z zagranicy przyjeżdżają tu znajomi nawet i się pytają. Ja ich tu podwożę do jednej, do drugiej wieży. No i nic się nie dzieje, może w końcu się doczekamy. No. Zbliża się sezon urlopowy, no aż się prosi, żeby tutaj to otwarte było. No proszę zobaczyć, no. Zakaz wstępu, no i niestety.
Już niewiele brakuje tak naprawdę. Mamy tutaj do czynienia z inwestycją, która jest kontynuowana z drugim już wykonawcą. Poprzednia umowa została rozwiązana. Z winy oczywiście wykonawcy, który pierwotnie przystąpił do przetargu i do tego etapu niemalże, który tutaj widzimy, ją realizował. Mamy na szczęście nowego wykonawcę, który zadeklarował, że do końca czerwca te wieże widokowe wykona.
Wieże za blisko 700 tysięcy złotych, z czego 440 tysięcy pochodzi z unijnych dotacji, zostały już pomalowane farbą okrętową. Teraz pora na ich zadaszenie i zagospodarowanie terenu wokół. No i najważniejsze, montaż lunet, przez które można będzie oglądać piękno przyrody zbiornika Jeziorsko.